Limuzyna najęta.
No cześć, Grażynka.
Grażynka.
Oj, nie Grażynka? <clears throat> To ja pomyliłam się chyba, bo ja tu dzwonię do koleżanki Grażynki, bo tu mi ten katalog z Avona przyszedł.
Chyba tak. A to nie, to nie.
Krem Nivea właśnie taki tani. A może pani chce?
Nie, dziękuję.
A powie pani, bo tu zięć w Warszawie mieszka. I właśnie on mi tego Avona tam zapisał, nie? I mi tu katalogi przysyłają, nie?
Aha.
Właśnie krem Nivea, y, jakiś ten, y, pomadki do ust są. O, pani, dezodorantów ile? Kurde, Adidasy ja mężowi kupiła, nie? Tak się wypsikał.
Aha.
Poszedł do kościoła, normalnie każda baba przy nim chciała siedzieć. Pani by swojemu mężowi kupiła, to od razu pożycie małżeńskie by się poprawiło.
Nie mam męża, mąż nie żyje.
A, przepraszam.
Dziękuję, no, do widzenia.
No, no do widzenia.